Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania pysznych trufli czekoladowo-orzechowych. Tak naprawdę są to trufle w środku czekoladowo, ciasteczkowe, w zasadzie ciasteczkowo-czekoladowe, a na wierzchu obtoczone są w posiekanych orzechach. Bardzo, bardzo smaczne. Najpierw przygotowuję masę ciasteczkowo-czekoladową. Do miski wrzucam pokruszone ciastka. Ja wybrałam biszkopty pół na pół z ciastkami takimi zbożowymi. Smak dzięki temu jest taki fajnie, lekko słony. Następnie dodaję do tego ser mascarpone, troszeczkę cukru z wanilią, a także dodaję roztopioną w kąpieli wodnej czekoladę. Ja wybrałam czekoladę deserową, ale możecie również wybrać mleczną. Masę mieszam, a następnie zagniatam. Troszeczkę będzie kleić się do dłoni, ale zupełnie się tym nie przejmujcie. Następnie formuję kulki, takie wielkości orzecha włoskiego, a potem każdą uformowaną kulkę obtaczam w posiekanych orzechach. To mogą być orzechy laskowe lub tak jak u mnie włoskie. Możecie też obtoczyć oczywiście w wiórkach kokosowych. Obtoczone trufelki wkładam do małych papilotek, czyli takich papierków. To są te najmniejsze papilotki, chyba 3 cm. No i nie bójcie się właśnie tak ściskać troszeczkę tych trufli, tak żeby te orzechy jak najbardziej wkleiły się w tą ciasteczkowo-czekoladową masę. Na wierzchu każdej trufli polecam Wam położyć jeszcze małą cukrową dekorację. Ja wybrałam dekorację z motywem świątecznym, tym razem moje ulubione cukrowe choinki. I kładę na każdej trufli właśnie taką choineczkę. Dzięki temu całość prezentuje się bardzo, bardzo fajnie. I co więcej, takie trufle możecie zapakować w pudełko i podarować komuś na prezent. Taka domowa, pyszna, czekoladowo-orzechowa bombonierka. Mam nadzieję, że takie trufle Wam się podobają. Zobaczcie, jak pięknie się prezentują. Przed podaniem proponuję Wam te trufle schłodzić dobrze w lodówce. Czyli teraz moje trufle wędrują do lodówki na jakieś przynajmniej 30 minut, a najlepiej zostawić je na całą noc. Wtedy są naprawdę najlepsze, o ile oczywiście wytrzymacie. Mam nadzieję, że pomysł Wam się podoba. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!